Siema, siema, tutaj Rychu, witam Was w kolejnym sto trzydziestym trzecim odcinku z serii Cities Skylines na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, dalej pracujemy tutaj nad e, naszymi terenami mieszkalnymi oraz terenami pod, par, pod port. Widzę, że trochę spadły nam dochody, ale damy sobie z tym radę. Bardziej intryguje mnie tutaj fakt, że ciągle to wysypisko po pierwsze nie jest opróżnione. Chciałbym wiedzieć dlaczego, a po drugie, hmm, a po drugie musimy rozpocząć dalsze prace nad tutaj terenem pod port. Gdzieś nie ma prądu? A, no pewnie w tym jednym budynku i o to się czepiają. Dobra, kasujemy ten kawałek. I ten kawałek też musimy oczyścić, ponieważ musimy też zbudować dwa kanały.
Okej. Tu jeszcze też możemy to skasować. Wysypujemy nadmiar ziemi. No, z naszymi dochodami robi się kiepsko. A teraz kanał. Płytki i szeroki. I drugi taki kanał zaraz obok. Jak tylko wyrównamy glebę. Dobra, dochody podskoczyły. Nie, nie wiem, dlaczego te dochody tak się e, wahają tutaj. Wyrównujemy ten kawałek. Dobra, mamy za dużo ziemi, więc e, burzymy znowu drzewa szybko. Super, mamy już dwa kanały, które e, wypuszczają wodę z systemu. Stan naszego, naszych, naszej przeróbki śmieci e, staje się niewystarczający. To nie jest dobre, to nie jest dobre. Zaraz trzeba będzie coś z tym tutaj e, podziałać.
Zrobimy to tak i cmentarz, czy ja go mogę? Tak. No to co, działamy, działamy, moi drodzy. Tu jeszcze jeden cmentarz walniemy sobie. Nekropolię tu kurde pierdzielne, o. Komu bije dzwon? He, he, he. Taka książka była kiedyś. Chyba Edgar Allan Poe ją napisał, ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien, więc e, nie zakładajcie tego akurat w tym momencie, co mówię, za pewnik. Ale jest coś takiego jak Komu bije dzwon, takie dzieło literackie. Natomiast kasujemy ten kawałek, dobra. I teraz tak. Aha, okej. Wysypujemy ziemię. To ma być poziom docelowy. Więc wyrównujemy tutaj ten kawałek. O, takie coś, dobra. czterysta czterdzieści i tu jest potem cztery tysiące czterysta, dobra. trzy tysiące trzysta.
I'm famous chef Tony Magoni, owner of Tony Magoni's Steakhouse. And when people ask me where I get my award-winning meat from, it's from one place, Meaty Bits. No matter what you need, be it a smoked pig, a goat by sunset, or a ten-foot alligator in a salty brine, mm-hmm, Meaty Bits will get it to you fast with a smile and completely without judgment.
Dobra, inaczej. Raz, dwa.
So, if it's good enough for Tony Magoni's Steakhouse, why not be good enough for Joe Public's Home House? Mm, yeah. Get in touch with Meaty Bits. Tell 'em Tony sent you.
Raz, dwa.
Meaty Bits.
Hmm.
If it ever was alive, they can get it to you dead. Hmm.
Bring the whole family to At the Old Grain Mill, Old-Fashioned Family Restaurant. At the Old Grain Mill always has the best service and the best home-style meals in town. We'll make sure you always leave At the Old Grain Mill with a smile and a full belly. Now, be sure that you come down to At the Old Grain Mill Old-Fashioned Family Restaurant and not the abandoned grain facility at the edge of town. It's not safe for visitors and poses serious risks to anyone who dares enter that old mill, which was forced to close down years ago. We ordered our sign and uniforms before we learned of the existence of that dangerous old flour mill, so we are not responsible for what happened there on that awful, awful night. We just want to focus on making great meals every night at, at the Old Grain Mill, old-fashioned family restaurant at the Old Grain Mill, from our family to yours.
Hmm.
While we are pleased to be broadcasting to our home planet, we'd request Earthlings please stop sending letters of inquiry regarding the Martian personality type. Yes, in comparison to the median Earthling, we are all very intellectually driven and rational. Get over it.
Hmm. Mamy problem. Houston, mamy kurczę problem. Zaraz to... Z... Nie no, musimy to pomierzyć jakoś inaczej. Raz, dwa... trzy tysiące siedemset mi pokazuje. W tym momencie, po ustabilizowaniu się wody.
Hmm. No, problem. Nie ukrywam. Dobra, to this is it. Jak to mawiał Michael? Tak, this is it. This is it, udało się. Świetnie, jestem bardzo zadowolony. Byleby tego teraz nie spieprzyć. E, czyli pierwsze co to dalsza budowa plaży. O, coś takiego tutaj. No, ta plaża tutaj nawet fajnie wyszła. Trochę mi ta plaża zarasta tutaj trawą, to mi się nie podoba. Akurat w tym miejscu nie chciałbym, żeby ta rekultywacja terenu działała. Chciałbym właśnie mieć plażę w tamtym miejscu, ale chyba nie będzie mi dane tej plaży widzieć tam. Dobra. Kolejna część do wyburzenia. To jest ta dzielnica. Trzeba ją całą skasować.
Hmm, fascynujące. Kasuję im drogi dojazdowe do budynków, a oni się cieszą. Dobra, proszę skasować jeszcze ten cmentarz, bo on przeszkadza tutaj tak naprawdę w tym momencie. Jego tu nie ma być. Byleby mi tego nie zrobili jak w tym filmie Duch. Kto oglądał taki stary horror Duch, to wie, o co chodzi. A jak nie, to możecie sobie zobaczyć. Fajny film, jak na taki oldschoolowy bardzo. Naprawdę fajny, warto zobaczyć. No dobra. Jak tu wygląda kwestia tego prądu? Mm, oni tu chyba nie przerzucą tego kabla. No to nie jest dobra wiadomość, bo ja to będę musiał w takim razie zrobić ręcznie, a ja tego nie chciałem robić ręcznie. Nie chciałem po prostu te... tworzyć tutaj kolejnej takiej linii paskudnej energetycznej, no ale chyba nie mam wyboru, e, dlatego musimy ją tam przerzucić, a tutaj możemy skasować za to tą linię energetyczną. Dobrze, teraz skrzyżowania. Czy gdzieś się przebudziło starożytne zło? Nie, nie widzę tu nigdzie starożytnego zła. Jest dobrze. No i nawet widzę, że mamy jakiś dochód na plusie, dziesięć tysięcy na plusie, to całkiem dobrze, jak na mnie. Teraz trzeba by przerzucić prąd jakoś tam. Hmm, jakby to zrobić? No, jest na to kilka metod. Problem w tym, że żadna z tych metod nie jest dobra.
Hmm. Na razie tak, na razie takie coś. To jest rozwiązanie tylko tymczasowe, więc spokojnie, nie martwcie się. Ponieważ tam plan docelowo jest inny. Plan docelowo jest taki, żeby e, ta droga biegła tam na dole z, mm, jak to się nazywa? Z tej drogi północ-południe, którą budowałem. Ale na razie niech tak jest. Jak tu wygląda to opróżnienie tego wysypiska? Dobra, czterdzieści dwa procent, no to już nie jest źle. O, tu natomiast jest bardzo źle z wywożeniem ciał. Tam nam spłonął budynek. Mówi się trudno. O, tu widzę jakże oryginalna zabudowa P R L-owska. Mistrzostwo świata po prostu. E, dobra. Czyli co ja teraz potrzebuję? Ja potrzebuję wyrównać e, kolejny spory fragment terenu, czyli konkretnie... Wyrównać powiedziałem. E, czyli konkretnie tego terenu i wyrównał obraz ziemi, tej ziemi.
Dobra. Mm, tutaj takie coś, tu jeszcze trochę możemy wysypać. I teraz tak, burzymy ten kawałek. Wybieramy budowę drogi. Mhm. Za tysiąc to będzie całkiem taka fajna kwota. Tutaj też. I tutaj będzie granica dzielnicy portowej. Chociaż może by... Jakby ją dać tu. To też było, będzie dobre, no. Tylko oczywiście najpierw musimy opróżnić e, ten szpital. Znaczy ten, kurde, nie szpital, to wysypisko. O, fuck. Ale to zjebałem. No, trzydzieści siedem procent. Albo mogę to nawet zrobić jeszcze lepiej. Mogę to połączyć tu. Tutaj to zburzyć mogę chwilowo. Teraz możemy zacząć pracę nad, nad brzegiem portu.
O, i teraz proszę mi to wywozić stąd. Już. Mogę nawet teraz zrobić tak, że to połączymy teraz tutaj jakoś. O, taką estakadą. I wywozić mi te śmieci stąd. Dobra, i teraz możemy rozpocząć dalsze prace nad, nad wyrównywaniem tego całego obszaru i przygotowywaniem go pod budowę naszego portu. Tutaj wywalamy te wszystkie drzewa. Mhm. Podwodne wysypisko. Dobrze, to teraz co? No to wyrównujemy dalej tutaj ten teren.
O, takie coś mniej więcej. Mhm, wygląda całkiem spoko. Nawet taka trochę duża ta plaża mi wyszła, ale może być. Dobra, wywozić to wszystko. Wywozić e, te śmieci, tych e, umżytych ludzi. A my możemy sobie na tym ten odcinek zakończyć, ponieważ jest on już wystarczająco długi, tak więc jeśli Wam się podobało, no to oczywiście komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie. Pamiętajcie o poleceniu kanału znajomym, ponieważ może znajdą oni tutaj coś dla siebie. Ja zapraszam Was już wkrótce na kolejne odcinki z Cities Skylines, gdzie e, dobudujemy tutaj dotąd e, dzielnicę portową. E, przygotujemy ją też do podłączenia linii kolejowej oraz przygotujemy się powoli do budowy portu, ale to dopiero w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście, no i na razie.